Witajcie, jestem Ala, a to jest kanał Lubię Tworzyć. Dzisiejszy odcinek będzie koncentrował się na sposobie tworzenia takich uroczych śnieżynek. Metoda jest bardzo, bardzo, bardzo prosta, także koniecznie obejrzyjcie dalszą część tego tutorialu i spróbujcie stworzyć własne egzemplarze. Zachęcam i zapraszam. Do stworzenia pojedynczego modułu potrzebujemy dokładnie pięciu pasków. Pierwszy, największy, o długości dwudziestu jeden centymetrów. Kolejne dwa mają długość osiemnastu centymetrów i dwa najmniejsze piętnastocentymetrowe. Jak je ze sobą łączymy? Biorę klej w sztyfcie, chwytam za najdłuższy pasek, ten dwudziestojednocentymetrowy, nanoszę troszkę kleju na końcówkę, właściwie na jedną z tej z końcówek i łączę oba krańce ze sobą. Powstała nam taka łezka, pętelka. Dalej biorę sobie pasek osiemnastocentymetrowy i znowu nakładam klej na jedną z końcówek, chwytam za tę naszą pętelkę, którą przed chwileczką zrobiliśmy i umieszczam końcówkę tego paska mniejszego, osiemnastocentymetrowego, na tej pętelce. Dokładnie w tym miejscu. Odwracam całość, nanoszę klej na drugą końcówkę i słuchajcie, tak to wyglądało. Tutaj przymocowaliśmy. Nałożyłam klej z tej strony, czyli na odwrocie. Oj. Odwróciłam wszystko i dokładam z drugiej strony. O tak. Jedna końcówka paska wylądowała z tej strony, a druga z drugiej strony. Dobrze. Klej tym razem sobie nałożę tutaj, aby łatwiej mi było wszystko opowiadać i żebyście się nie pogubili. Biorę znowu kolejny drugi osiemnastocentymetrowy pasek i dokładam go z drugiej strony tej największej pętelki.
Nakładam tam, gdzie był klej. Odwracam na drugą stronę i nałożę klej znowu tutaj. Dociskam. Odwracam wszystko na drugą stronę. I zostały nam jeszcze dwa paski, najmniejsze, piętnastocentymetrowe, które właśnie musimy umieścić znowu z prawej i z lewej strony. Nakładam klej na dole, biorę piętnastocentymetrowy pasek, jedną z końcówek umieszczam tu, odwracam wszystko na drugą stronę, nakładam troszkę kleju, biorę końcówkę, drugą końcówkę i dociskam. Odwracam na drugą stronę. Z prawej strony dołożyliśmy element, zatem pozostał nam jeszcze drugi, ostatni pasek. Dokładam w miejscu, w którym był klej, odwracam na drugą stronę, umieszczam troszkę kleju i znowu dokładam. Odwracam i pojedynczy moduł jest już gotowy. Takich modułów musimy stworzyć łącznie pięć. Zatem jest jeden, ja już sobie wcześniej zrobiłam, dwa, trzy, cztery i pięć. I właśnie w takim układzie, w jakim ułożyłam poszczególne moduły tutaj na podłożu, w taki sposób będziemy je ze sobą łączyć. Biorę sobie ten pierwszy moduł, nakładam klej na końcówkę, biorę kolejny, umieszczam na tym module i dalej znowu nakładam odrobinę kleju, biorę ten moduł z prawej strony, który jest, i znowu dociskam. Teraz odwracam wszystko na drugą stronę i kolejne, właściwie ostatnie dwa moduły umieszczę sobie tutaj po tej stronie. Na dół, tutaj z lewej strony troszkę, nałożyłam odrobinę kleju.
Biorę przedostatni moduł i znowu troszkę kleju z prawej strony i ostatni moduł dociskam. Odwracam wszystko na drugą stronę. Ostatnia czynność, która nam pozostanie, to przymocowanie jakiegoś zdobienia, które umieścimy w centralnej części naszej śnieżynki. Ja mam taką wersję plastikową. Użyję tej kleju białego. Nakładam nawet dość grubą warstwę takiego kleju. On później tak wyschnie i będzie przeźroczysty. Zatem lokuję tutaj mój element zdobniczy i czekam oczywiście, aż wszystko wyschnie, ale już tak mogę powiedzieć, że śnieżynka wygląda naprawdę pięknie. E, także słuchajcie, skończyliśmy. E, bardzo łatwa metoda, e, także myślę, że sobie bez problemu poradzicie z tworzeniem. Trzy śnieżynki, każda w innym odcieniu. Tutaj mamy biel, tu mamy błękit, biel połączony również z błękitem. Wszystkie natomiast prezentują się wspaniale. Zachęcam Was do tego, żebyście stworzyli sobie takie śnieżynki. Jeśli uważacie, że ten tutorial jest pomocny, kliknijcie kciuka w górę, pozostawcie komentarz, zasubskrybujcie mój kanał. Jeśli lubicie tworzyć śnieżynki czy gwiazdki, to obowiązkowo zajrzyjcie na mój kanał, tam jest bardzo dużo fajnych pomysłów. Dużo inspiracji znajdziecie też na lubię tworzyć kropka p l. Ja bardzo Wam dziękuję za to, że mogliśmy dzisiaj wspólnie coś stworzyć. Zapraszam Was do oglądania moich kolejnych tutoriali. A teraz już się z Wami żegnam i do usłyszenia w kolejnym odcinku. Pa, pa!